Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet weźmiemy sobie pozycję Robota jak każda inna. I to nie jest jakiś slogan albo zadanie, które zaczynam, tylko zwyczajowo tytuł, za który odpowiada Alex Inker. Możemy go kojarzyć z Colorado Train. Komiks, który jakiś czas temu został wydany przez wydawnictwo Lost in Time, natomiast w tym wypadku to Timof Comics odpowiada za pozycję, która, no powiem szczerze, ma ciekawą i oryginalną okładkę. Tak się prezentuje grzbiet oraz jej tył. 69 zł cena okładkowa, jest to miękka oprawa ze skrzydełkami, też troszeczkę właśnie w zbliżonym formacie do Colorado Train. Opis, który znajduje się na skrzydełku, tutaj możecie sobie od razu zerknąć i notka odnośnie naszego artysty, ale i nie tylko. Także sam komiks, przede wszystkim, jeżeli mielibyśmy porównać do wcześniejszego tytułu, który wspominałem, czyli Colorado Train, warto dodać, że różnica będzie zauważalna w samym stylu, ale głównie kolorach. Tam mieliśmy czerni biel, tutaj jest trochę inaczej. Warto też właśnie wspomnieć, że na motywach powieści Reevesa, Virginia Reeves, opowiada ta historia. Ja jej nie znam, więc się nie wypowiem i to, co też często zauważacie, staram się w miarę na świeżo podchodzić do konkretnych tytułów, aby jakoś nie zagłębiać się specjalnie i w sposób swój własny, jak ja odebrałem ten komiks i jak go postrzegam, troszeczkę Wam opowiedzieć. Przede wszystkim historia na pewno jest ciekawa, to prawda. Tutaj bez dwóch zdań. Nie jest to może coś, co uderzyłoby stricte w moje gusta, ale przyznam szczerze, że o ile dobrze wspominam Colorado Train, tak samo będzie chyba z tym tytułem. Nie jest to może wybitne dzieło, nie jest to może coś, co będzie nam zapadało w pamięć i będziemy sięgali po to często. Nie ukrywam, ale lekkość, płynność, łatwość przede wszystkim poznawania tej historii, mimo że nie jest ona o tematyce prostej i przyjemnej, jest po prostu niebywałe. W tak szybkim tempie udało mi się przeczytać tę historię, że nawet nie zauważyłem, kiedy dobiegła do końca. Końca, który jest mega zaskakujący, to trzeba przyznać, i nie spodziewałem się, że aż w tak trochę drastycznych okolicznościach zostanie nam przedstawiony ten finał. Mężczyzna, który jest zwykłym jegomościem, tak, który pracy się w sumie nie boi, ale ma ciągutkę taką do elektryczności i widzi w niej naprawdę coś niebywałego. Co prawda nie jest ona jeszcze wszędzie rozstawiona, ale wpada na genialny pomysł. Wpada na genialny pomysł, aby jej trochę podkraść. Oczywiście nie od razu. Najpierw poznajemy go w okolicznościach, kiedy spotyka, czy możemy użyć określenia miłość swojego życia? No niekoniecznie, ale osobę, z którą na pewno będzie wiązał dalszą przyszłość do na pewno pewnego momentu. I to wszystko jest tym początkiem całej historii, która no niestety nie jest zbyt optymistyczna, bo w wyniku pewnych zdarzeń, kiedy dochodzi do wielkiej tragedii podczas podkradania tego prądu, zanim on jeszcze został w pewnych miejscach zamontowany, nasz bohater trafia do więzienia i dopiero tam tak naprawdę zaczyna się jego ta właściwa, bym powiedział, historia. Historia, która pokazuje, jak można ustawić się naprawdę w każdych, wydawać by się mogło, warunkach i przejść naprzód. Przede wszystkim oczytanie książki, które myślę, że w czasach, kiedy dzieje się ta historia, niekoniecznie były jakieś pospolite. Podejrzewam, że było wiele osób, którzy byli zwyczajowo analfabetami, a on, mając tak ogromną broń w postaci właśnie umiejętności odnajdywania się w tych sytuacjach, czytania i wielu innych rzeczy, które będzie tam musiał robić albo w jakiś sposób pomagać pewnym istotnym osobom w więzieniu, pomoże mu przetrwać naprawdę spory czas. Tutaj to, jak to zostało pokazane, naprawdę, ja teraz sobie przypominam, bo jestem w miarę świeżo po lekturze i to jest niebywałe. Kurczę, Alex Inker naprawdę świetnie prowadzić potrafi historię w komiksach, które tworzy. Colorado Train też pamiętam, przeleciał mi momentalnie. I tu jest podobnie. Bohaterowie sami w sobie, też którzy tutaj są przedstawieni, są naprawdę ciekawi, zróżnicowani na swój sposób, bo jak to i w więzieniach tego typu poznajemy różne osobowości, niekoniecznie te dobre, no bo jednak więźniowie nie idą tam z przyjemności tylko za karę, oraz sami ich przełożeni. Jest ich co prawda mało i zapamiętałem przede wszystkim całego tego szefa, jak się mówi na nich, no ale wiecie, ten, który odpowiada za więzienie, oraz jednego z takich kierowników zmiany, grubaska z wąsem, który chyba nie przypadał specjalnie za naszym bohaterem.
Także tak to wszystko wygląda i owszem, komiks trochę polityczny, trochę pokazujący życie tamtych czasów, troszeczkę pokazujący, jak wspomniałem już wcześniej, radzić sobie w określonych okolicznościach. Ja to tak zobaczyłem, w prosty, przyjemny sposób, ale mimo wszystko naprawdę jestem zaskoczony, acz jeśli chodzi o sam ten styl, różni się od Colorado Train i powiem szczerze, jedyne co mogę się do niego odnieść, jest on poprawny, jest on ok, przypasował mi na tyle, że dobrze wstrzeliwuje się w tą historię. Nie jest to może coś, co mi będzie, nie wiem, ściągało sen z powiek. Nie będzie to coś, co będę naprawdę się tym jakoś specjalnie jarał, ale jest to, tak jak sami widzicie, kiedy przerzucam te strony, kreska przyjemna dla oka. I ta kolorystyka, która tutaj została użyta, myślę, że ona też fajnie kontrastuje z całą tą opowieścią. Nie jest ich za wiele. Dominuje tutaj, jak widzicie, jak możemy zobaczyć, pomarańczowy. Zastanawiam się tylko, dlaczego właśnie ten kolor, no czarnoskórzy, tak, bohaterowie właśnie w taki sposób są tutaj przedstawiani, ale jeżeli przyjrzymy się dobrze, to możemy zauważyć, że ja też to tak jakby widzę, że to jednak są takie kropeczki jakby <clears throat> przepraszam was, na tej skórze i tak ten zabieg został zastosowany. Nie wiem dlaczego, nie będę się tutaj nad tym rozwodził, natomiast mówię, sama historia w sobie naprawdę ciekawa i no, dająca satysfakcję po zakończeniu lektury. Tylko ten tytuł to jest w ogóle jakieś totalne mistrzostwo świata. Tylko nie wiem, czy w tym pozytywnym, czy w negatywnym sensie, bo kurczę, zaskakuje. Motyw niby okej, rozumiem, ale tu musiałbym się naprawdę bardziej zastanowić i głębniej troszeczkę wypowiedzieć się na temat tego, co <laughs> zobaczyłem. To był taki lekki wstrząs dla mnie, ale rozumiem na swój sposób, bo pewne rzeczy w głowie nam pozostają i nigdy się ich nie wyzbywamy. Tak było w przypadku naszego bohatera. A jak będzie w waszym przypadku, jak wy odbierzecie tą pozycję? Nie wiem. Wiem tylko, że możecie ją sobie kupić. Oczywiście, gdybyście chcieli, tutaj na dole w opisie tego filmu znajdziecie link do sklepu, gdzie możecie to zrobić. Zachęcam was do tego, tak samo jak abyście skomentowali, polubili, udostępnili. Bardzo was o to proszę. Nic was to nie kosztuje, a mi pomoże subskrypcja. Nie wspomniałem, no to też kliknijcie od razu. Będzie mi wtedy bardzo, bardzo miło. A tymczasem co? Ja mówię wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.